Y, Remi ogarnia wszystkie rzeczy, jakby co, więc y, Remi, mamy nadzieję, że, że będziesz y, bacznie tu obserwował i działał. No to lecimy.
Wy gadacie?
Nie.
Czemu?
Nie wiem. Publican.
No powiedz mi coś.
Mówisz coś? Słyszysz mnie?
O, o, tak, tak, słyszę.
Słysz? No to... No...
Jest warto.
Ale my żelaza nie możemy przepalać.
O cholipka.
O! Co to jest za... Ej, dobra, jak my tu zdedamy. Ja sobie robię jeszcze zapasowe łódki.
Nie no, ja, ja, wycho ja wychodzę z tego serwera, jakby zdedamy w cave'ie, co nie?
Nie, bo to będzie takie upokorzenie, że my już chyba się nie pokażemy tego.
<laughs>
Na oczy na tym serwerze.
Mam pomysł, żeby się ukrywać przez ten cały serwer.
Wywalą nas z tego serwera. Ty masz Fullbrighta?
Tak. Tutaj w ogóle żelazo. Hmm.
Hmm.
Nic nie... E, nic nie mówiłem.
Zapytałem. Co to jest? Takie, takie widzisz?
E, to jest chyba jakaś struktura, no e, ten.
Tylko gigantyczne.
Od kiedy takie mineshafty robią?
Od zawsze.
Replay, masz replay moda odpalonego?
Takie pytanie.
Diamenty!
Co?
Nie mam. Ale... Diamenty! Re, re, jaki restart?
Ej! Wbij na W C, wbij na W C.
Ej! Ale mnie strzela!
Jestem zabudowany. O kurde, o kurde.
Nie, prze... nie da się przepalać żelaza.
No aha. Nie wiem. Jutro dopiero.
jedenaście masz?
Patrz.
Czekaj, czekaj, czekaj. Poczekaj, czekaj. Napisz to na czacie, napisz to na czacie.
Nie, nie pisz! Albo dobra, napisz.
Nie pisz, no co ty, co ty, co ty, nie.
I...
Ale, ale, z- poczekaj, ale, ale, poczekaj, to schowajmy gdzieś może. Nie, nie dodawaj tego, bo to jest najważniejsza waluta na serwerze. Naprawdę, teraz ten.
Eee, tak, tak, to jest najważniejsza waluta na serwerze, dokładnie, Publican. Aha.
Czy, czy, czy ty to dodałeś? Czy ty to dodałeś?
Eee, dobra, Publican, czekamy aż się żelazo.
Ale spra- Co, co?
O kurde.
Żelazo, jeśli ktoś ma.
O, dzień dobry, my mamy cztery. Publican zebrałem.
No, no to poproszę żelazo.
A, a, na, a na co wymienić?
Na zwykłe, bo nie da się prze...
O, dzie- dziękujemy, dobry człowieku.
O, już go nie ma.
O, proszę. Palam se żarcie. I kifol, kifol, kilof.
Gifol.
Zrób.
Daj mi diaks, daj mi diaks.
Ale, o, o, ile tych diaksów?
Uważaj.
Dobra, ile masz, ile masz łącznie?
Sześć.
No, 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 diaksowe.
Tylko że też kilof by się przydał.
Nie, po co kilo ci diaksowy?
No bo...
Żelazny wystarczy.
No bo i tak nie mamy jeszcze żelaza.
Ej, dobra, nieważne, masz krzywą głowę na tym pomniku, nieważne. Nieważne. Mają te... Yy, no.
Szkielet.
Ilu ja się zdadam od szkiełu. Dobra. Ja tu jakąś podbudowę zrobiłem. <gasps> Ta ruda żelaza, ta co daje dziewięć.
O kurde. Biorę ją i...
Nie, daj mi ją, daj mi ją. Nie! Czy ty mi ją zabra... Daj.
Ale nie, ja ją przepalę, ja ją przepalę, ja ją przepalę.
Daj to, że... Ale, ale nie, ale daj to, daj to, bo to się przerabia.
Co?
A nie, jednak nie. Znikła mi tarcza, co jest? Co?
Tarcze są... To z tarczami jest teraz problem generalnie. Będę naprawiać w nocy.
Dobra.
Dobra.
I no, dobra, żegnam.
Dobra, dobra.
Dobra, no.
Żegnam. Ja mam teraz wrażenie, że nas ciągle obserwuje.
Chyba. Nie, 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 nie.
Żartuję.
Musimy tu zostać, bo my zostaniemy w ułomnym
Żartuję, żartuję, żartuję. A my szuka teama.
Ej.
Folk edit na to. Tak, tak, edita zrób.
<laughs>
Folk edit.
Fog, fog edit.
Nie! Ej, już.
Nie zgin!
Pa, jak ich rozwalam, pa.
Jestem słynny Pawliken z Manhuntów. Kiedy fog edit?
Po filmie.
O kurde!
Co to było? <laughs> Co to było?